Cześć, siemanko, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, jesteśmy na moim serwerze. W sumie ten serwer jest dawno stworzony, ale ja po prostu dzisiaj na nim nagrywam, ale no. Yy, dzisiaj w sumie oprowadzania wam nie, nie chcę w sumie zrobić, ale przy okazji będę robił. I dzisiaj tak. Yy, no, wiecie, bo tutaj mamy z tym papierem. I dzisiaj będzie taka praca w sumie. Dzisiaj posprzedaję, który tutaj u mnie miał zniżki. Nie ten, bo ten w sumie jest głupi. O, ten. Ile mi się uda sprzedać? O, kolejny. No, dawaj mi kolejny poziom. Dawaj. Dawaj. Nie wziął. Jeszcze nie ten. No ale dobra. Yy, aha. Jeszcze nie przeszedł na poziom. O kurde, oddawaj mi to. Chłopie, oddawaj. Chłopie, oddawaj. No dobra, pewnie przez to chłop teraz wyjdzie, ale ok. Trudno w sumie. Szybko zostawiaj to. Gdzie jest miecz? Dobra. szesnaście narodów jednego chłopa to jest dobrze. Ten film w sumie będzie pewnie trzy minutowy maksymalnie. Kurde, tutaj jest drożej, to jest problem. Musiałem go walnąć, czy co? Albo ten zombie mógł go walnąć, bo jest ta, gdzieś jest taka możliwość. No. O, o, dobra, upgrade'ował się. Mapa badacza oceanów, dobra. Mm, aha, bo tutaj mam teraz tych, a tutaj co mogę kupić? O! W sumie te ziemniaki też by mnie pokusiły, dlatego że też ich mam dosyć dużo. Więc możemy po nie iść. Sprzedam ziemniaki i dzisiaj zakończymy już ten film. Ale no. O, tutaj mam tu dwóch villagerów jeszcze niewykorzystanych. Dziś przed filmem w sumie je uleczyłem, miałem na filmie, ale mnie podkusiło bardzo. Dobra, w skrzynce tutaj powinienem mieć ziemniaki, chyba że je gdzieś zabrałem. O, są, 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 dobra. Szkoda, że mam jednego rolnika. Mam tutaj farmę, no i tam jeszcze za tymi wieśniakami, co są w straganach, też mam. No, do trzech minut ten film zrobię i już zakończę dzisiaj. Znaczy no, do trzech minut. Dobra, dobra, gdzie tu jest ten, tutaj jest ten rolnik. Mm, aha. No, trzydzieści cztery. Dobra. I...
O kurde, ale on dużo ziemniorów bierze. Dobra. Wyjdziemy. Aha, jeszcze nie wziął, no poczekam, poczekam. O! Słabo. Chciałbym coś sprzedawać, wolałbym sprzedać. Dobra, trzy minuty siedemnaście. Jeszcze zobaczę, czy mogę papier w kolei już dalej kupię. Nie mogę, a w tym... Dobra, jeszcze...